Siemanko.
Cześć. Witamy Was w następnym odcinku z naszej serii o sprzętach. A tak naprawdę czy o sprzętach tym razem?
No, dzisiaj poruszymy temat aplikacji znanej i powszechnie używanej chyba przez większość tak naprawdę e, twórców zajmujących się kontentem paranormalnym, czyli o klasyka.
GhostTube. My tej aplikacji już nie używamy. Używaliśmy na początku w paru naszych pierwszych odcinkach, ale odeszliśmy od tego.
Tak, tak.
A dlaczego, to dowiecie się właśnie w tym filmie.
Dokładnie tak. Także zostańcie do końca. Pokażemy Wam poszczególne moduły z GhostTube'a. Tak, takie jedno techniczne dopowiedzenie. Na potrzeby tego filmu używamy darmowej wersji GhostTube'a. W czasie, kiedy go używaliśmy, jeszcze jakiś powiedzmy chyba rok temu tak naprawdę przestaliśmy go używać, ale w czasie, kiedy korzystaliśmy z niego, no to oczywiście była to pełna wtedy subskrypcja. O tym, czym się różni pełna od darmowej, no to też powiemy na końcu tego filmu. No jedyne, co można teraz zaznaczyć, to że darmowa wciąż jest w pełni funkcjonalna, tyle tylko, że ma ograniczenia typu limity czasowe, pojemność tam na, na zdjęcia, filmy i tak dalej.
Jakieś limity czasowe. Hmm.
No ale to o szczegółach jeszcze dopowiemy.
Aplikacja ogólnie wykorzystuje mierniki w telefonie i przetwarza je właśnie na poszczególne odczyty.
Tak, i tutaj mamy do czynienia z magnetometrem, żyroskopem, akceler- akcelerometrem, mikrofonem i tak dalej. I tak naprawdę faktycznie działanie aplikacji zależy od możliwości telefonu, od tego, jakie czujniki w danym telefonie są fabrycznie zainstalowane. Im jest ich więcej, tym te odczyty z GhostTube'a są po prostu bardziej precyzyjne. Sam GhostTube dzieli się na pięć modułów, z czego jeden jest nowy i dowiedzieliśmy się o tym dzisiaj, jakby instalując aplikację na potrzeby nagrania tego filmiku, więc o tym piątym nie będziemy się wypowiadać, bo raczej nie mamy zwyczaju mówić o czymś, czego nie, nie znamy, nie? No ale zgłębimy te cztery klasyczne moduły, czyli Original Słowa, S I R, Vox i S L S.
S L S. Mhm.
S L S, no.
Więc tak, na pierwszy ogień mamy GhostTube'a Original, który działa w trybie offline i generalnie no, jest to podstawowy moduł, który działa na tej zasadzie, że na podstawie właśnie zmian w różnych tych czujnikach generuje słowo z bazy podstawowej pięćset słów i tej w premium tysiąc słów w dwudziestu językach.
Nie jestem pewien jak. Powiedz prawdę. Czy się boisz?
Teraz tak, z tymi słowami, w, w, ze sposobem, w jaki one są generowane, jest tutaj pewna niewiadoma, bo producent nie podaje pełnej specyfikacji jakby sposobu działania tego algorytmu. Wiemy na pewno, że jeżeli czujniki wykryją jakąś zmianę w otoczeniu, zmianę w środowisku, no to to jest sygnał dla aplikacji, żeby wygenerować dane słowo. I teraz pytanie, Jakby nasze pytanie, kwestia, nad którą się zastanawiamy, to czy to jest totalnie losowe słowo wygenerowane właśnie w momencie zmiany środowiskowej, czy jednak jest jakiś zakres typu, że na przykład jeżeli magnetometr wykryje zmianę o ileś tam jednostek, jednocześnie um, ruch też się zmieni o jakąś tam jednostkę, to powstaną jakieś liczby, które się sumują lub w jakiś inny sposób ze sobą wejdą w jakąś tam korelację, no to to sprawi, że aplikacja, algorytm tej aplikacji powie, że dobra, no to teraz używamy słowa numer sto pięćdziesiąt i pyk, mamy ktoś stoi za tobą na przykład, nie?
Mhm.
Albo jesteś ze mną, albo wyjdź stąd, nie? Więc yy, tak naprawdę no tutaj jest największa niewiadoma GhostTube'a. Jedno jest pewne, yy, w mniejszym lub większym stopniu jest to po prostu oparte na mechanizmie generatora liczb losowych. Tylko pytanie właśnie, czy to jest yy, zawsze, czy to jest zakres odpowiedni do odczytów, czy po prostu jest skok, jest zmiana i losujemy z puli tych pięciuset lub tysiąca słów dowolnie wybrane słowo lub frazę, bo czasem to jest zestaw słów, nie?
Tak, a dodatkowo według producenta mikrofon jakby nie jest brany pod uwagę jako zmienna w algorytmie, więc y, teoretycznie nie powinien nam podsuwać słów na podstawie tego, co mówimy.
Tak, oczywiście mikrofon wciąż działa i jest ten dźwięk e, rejestrowany, jeżeli włączymy nagrywanie, lub po prostu wykrywany. Jest tam ten waveform, który pokazuje, e, że aplikacja wykrywa dźwięk, ale według tego, co podaje producent, właśnie nie jest to wykorzystywane przez algorytm do tego, żeby e, wygenerować słowo e, w oparciu, w taki sam sposób, jak w oparciu o te pozostałe czujniki.
Następnym modułem jest Seer, który generuje obrazy i działa dokładnie tak samo jak Original, właśnie z tą jedną różnicą. Mówiłem, że coś mi nie gra w tym pomieszczeniu.
Co to, to, to jest? To jest krew po prostu, nie?
To jest krew.
Co widzisz, to czujesz. Tak, to jest dokładnie ten sam algorytm, dokładnie ten sam system, co w przypadku GhostTube Original. On sobie też generuje słowa w, tą samą metodą, tyle tylko, że użytkownicy nie widzą słów, tylko widzą te właśnie słowa przetworzone przez sztuczną inteligencję na obraz. Właśnie w związku z tym, że to musi przejść przez chmurę, przez ten system sztucznej inteligencji, no to telefon nie może mieć trybu samolotowego włączonego podczas korzystania z Seera.
Tak, w porównaniu do Originala, który jakby tego nie wymaga, bo ma swoją bazę już budowaną podczas instalowania, nie?
Tak, tak. Origi- Original może działać w trybie offline, w trybie samolotowym, bo to się wszystko jest jakby, to wszystko jest jakby zamknięte wewnątrz aplikacji. No warto to mieć na względzie chociażby dlatego, że no jak używamy Seera, no to może to troszeczkę kolidować i podczas badania z jakimiś tam odczytami E M F chociażby, czy, czy, czy tam innymi urządzeniami. Kolejny moduł GhostTube'a to jest Vox, czyli odpowiednik klasycznego Spirit Boxa.
O samym Spirit Boxie na pewno sobie opowiemy jeszcze w kolejnych naszych kanapowych odcinkach. Tak w dużym skrócie, no to po prostu skaner częstotliwości radiowych. Przy czym no, Spirit Box y, skanuje analogowe częstotliwości radiowe, analogowe pasma, czyli A M i F M, natomiast y, Vox y, opiera się na skanowaniu radia online.
Dzięki temu skanowaniu właśnie co jakiś czas pojawiają się takie zmodulowane po prostu słowa.
No to.
Warto też wspomnieć o tym samym szumie radiowym, o takim dźwięku. No w przypadku Spirit Boxa, no to i tego klasycznego, no to jest wiadomo, że to chodzi o skanowanie tych częstotliwości, natomiast tutaj no jest, ponieważ to opiera się na tym radiu online, tutaj to jest po prostu sztuczna nakładka dźwiękowa nałożona przez producenta po raz kolejny po to właśnie, żeby sprawić wrażenie, że mamy do czynienia z czymś w rodzaju Spirit Boxa.
Tak. Następnym modułem jest S L S, czyli taka alternatywa kamery kinektowej, która wykrywa ludzkie sylwetki. Tam pojawiają się takie ludziki, patyczaki. I generalnie działa to na zasadzie projekcji podczerwonej siatki laserowej, yy, której punkty odbicia generują jakby obrazy trzy D. Technologia ta została stworzona na potrzeby konsol po prostu do gier.
No i właśnie tu się pojawia kolejna zagwozdka związana z GhostTube'em, bo tak jak podaje producent, te, ten moduł S L S działa tylko i wyłącznie na telefonach, które tak samo jak Kinect generują te lasery podczerwone. Nie? To są telefony z tak zwanym systemem LIDAR. Na stronie jest podana lista kompatybi-, kompatybilnych urządzeń i to jest raptem kilka iPhone'ów, też nie wszystkie, i też tylko kilka z tych kilku mają ten system wbudowany w tylną kamerę. Żaden telefon z Androidem tego nie ma, przynajmniej też nie wiadomo, na ile ta lista jest aktualna, być może coś się, coś się zmieniło, nie? Być może, być może coś tam się dzieje w tym temacie, jeżeli chodzi o produkcję telefonów, no ale według oficjalnych informacji, no tak naprawdę ten S L S ma zasadność działania tylko na tych wybranych kilku iPhone'ach.
Tak.
I to nie jest tak, że na Androidzie on w ogóle nie zadziała.
Tak, generalnie aplikacja właśnie na przykład na Androidach, czy po prostu na telefonach bez tego systemu działa na zasadzie wykry-, takiego algorytmu wykrywania kształtów. Trochę radzą sobie z tym inaczej. No i teoretycznie, czy, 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 czy to dobrze?
Czy w ogóle powinniśmy tego używać?
Znaczy ja osobiście jestem zdania, że jeżeli jakaś metoda, jakieś urządzenie czy jakieś narzędzie podczas badań paranormalnych ma e, jakąkolwiek szansę na błąd, tak co do jakby swojej natury, jakiś błąd pomiarowy, e, no to raczej tego nie stosujemy, nie?
Tak.
E, no tutaj ten, to ryzyko tego błędu pomiarowego jest dość duże i tak naprawdę nigdy nie jesteśmy w stanie określić, e, czy to, co aplikacja pokazuje w tym momencie, czy to ma odczyt zgodny z rzeczywistością, nie? Jakby jeżeli nakieruję kamerę na ciebie, no to oczywiście ta sylwetka postaci się pojawi, tak samo na, na jakiegoś kwiatka, krzesło czy statyw, to, to, to aplikacja też będzie to, to, tą sylwetkę pokazywać. No ale jeżeli pokażę sylwetkę gdzieś w eterze, to naprawdę no, nie ma absolutnie żadnej gwarancji, że faktycznie tam jest jakaś sylwetka, czy to nie jest po prostu błąd pomiarowy.
Producent podaje na stronie, że rozwija tą technologię właśnie pod kątem Androidów czy urządzeń, które nie posiadają systemu LiDAR. No ale tak naprawdę ile jest w tym prawdy, to...
To jest takie jedno zdanie na stronie gdzieś tam napisane i nic więcej na ten temat nie wiadomo.
Mhm.
Żeby utrzymać te badania na poziomie jakiejś e, sensownej wiarygodności, no to raczej bym tutaj stronił od używania S L S-a, tego GhostTube'owego właśnie na telefonach, które nie są do tego przystosowane.
No i ostatnim modułem jest właśnie ten nowy moduł E V P, który generalnie jakby trochę symuluje taki zwykły fizyczny dyktafon. Z tą różnicą, że ma też dodatkowe funkcje typu właśnie modulowane E V P, które jakby zaznacza, yy, na ścieżce miejsca, w których, w którym coś mogło się zmienić oraz moduluje to dodatkowo tak, żeby było lepiej to słyszeć, ale nie testowaliśmy tego, więc ciężko nam o tym powiedzieć.
Tak, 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 no. Po prostu to zainstalowaliśmy dzisiaj, bo zobaczyliśmy, że jest coś nowego i e, po prostu mówimy o tym, że to jest. Być może to spróbujemy w drodze wyjątku gdzieś tam przy jakiejś okazji odpalić tego GhostTube'a na, na badaniach właśnie pod kątem takim, żeby przetestować to E V P, bo w sumie wygląda dość ciekawie, nie?
Mhm. Więc podsumowując, nie korzystamy właśnie już z GhostTube'a ze względu na to, że tak naprawdę Original, tak samo jak i Seer, są to generatory liczb losowych. No, Seer jest jedyny z tą różnicą, że pokazuje nam dodatkowo obrazek.
Mm. Tak, no Vox działa w jakiś taki niepewny sposób i z całą pewnością nie zastąpi klasycznego Spirit Boxa.
A S L S tak naprawdę, no nie dość, że nie mamy sprzętu, to nigdy nie można zaufać po prostu zwykłej kamerze w telefonie.
Zgadza się, zgadza się. Znaczy jakbyśmy mieli iPhone'a, to może byśmy to pewnie przetestowali, nie? Ale, no ale akurat nie mamy, więc, więc nie wchodzimy w ten temat yy, tak w praktyce.
No i co, no my generalnie idziemy w kierunku badań takich bardziej namacalnych, w sensie takim, że używamy urządzeń, które rejestrują faktycznie fizyczne zmiany w otoczeniu i też staramy się stosować takie bardziej klasyczne metody właśnie z nasłuchiwaniem, jakimś nastukiwaniem, jakimiś takimi eksperymentami, jak na przykład w Chrzanowie, nie?
Tak.
Właśnie żeby jakby zwiększyć tą wiarygodność i taką szansę, że coś się faktycznie wydarzy i no, nie, nie staramy się troszeczkę szukać na siłę, nie? Bo no GhostTube, umówmy się, no
To jest aplikacja na telefon, no po prostu.
po, pomaga, jakby nie ma nic złego w jej korzystaniu, bo ona faktycznie może pomóc yy, jakby naprowadzić na pewien trop, poprowadzić jakąś tam narrację, jeżeli jest używana jako dodatkowe narzędzie po prostu, no to spoko, nie? Jeżeli, jeżeli tam sobie ludzie tego używają, jakby nie, nie, nie twierdzę, że jest w tym coś złego, absolutnie. No ale my jakby obraliśmy taką drogę, że, że właśnie się odsuwamy od tego GhostTube'a i idziemy w te takie bardziej fizyczne i bardziej takie klasyczne yy, sposoby. Jakby dla nas to ma więcej sensu, nie?
Tak, no poza tym sam producent na stronie pisze po prostu, że no żadna aplikacja na telefon, nieważne jak dobrze była zrobiona i jak dobra by była, jakby, jak dobrze by byli, były technologiczne sprzęty, no to po prostu nie może być takim stricte dowodem na istnienie jakichś zjawisk paranormalnych, nie?
Tak, a już na, pe- na pewno nie jedynym bez oparcia o jakieś tam inne odczyty z innych, z innych urządzeń, czy sytuacje, czy coś tam dzieje, nie?
Tak. Odczucia, nie?
Tak. Także tyle. No jeszcze chcieliśmy powiedzieć na koniec o tej wersji premium, czym to się różni, tak w skrócie.
Tak, no bo korzystaliśmy z niej jednak na początku.
Tak jak powiedzieliśmy na początku, w czasie kiedy korzystaliśmy jeszcze z GhostTube'a, no to mieliśmy wykupioną na rok e, tą e, pełną subskrypcję, tak zwane premium. To obecnie kosztuje dwieście siedemnaście złotych na rok za cały pakiet tych wszystkich modułów. Chyba było podobnie tak naprawdę w tamtym czasie. Czym to się różni? No tak w skrócie, bo sobie szczegóły można na stronie poczytać, ale generalnie em, nagrywanie jest bez limitu, bo teraz y, można nagrywać przy jednym pliku chyba w darmowej wersji do trzydziestu sekund i też w galerii, y, o ile się nie mylę, to po prostu te pliki się przechowują w jakimś tam krótszym y, czasie. Jak w-, jak Voxa testowaliśmy teraz właśnie przed nagraniami, to bardzo szybko weszliśmy na limit i został tylko sam szum radiowy bez niczego i komunikat, że osiągnąłeś limit, tak, także dziękuję, do widzenia.
Tak. Tak.
Aha, no i przy tym oryginalu i Sirze jest ten większy słownik, nie, bo
Tak, tam się zwiększa z pięciuset do tysiąca, do tysiąca słów, nie?
tysiąca plus tam napisali, no mniej więcej, no.
Mhm, no tysiąc plus, no ale...
No i ma więcej ustawień, nie? Na przykład można regulować tą modulację w Voxie, czy można na przykład podłożyć inny głos w tym oryginalu, nie?
Mhm.
Co jest takim bajerem.
no jest po prostu, nie?
No jest.
<laughs>
Teoretycznie jakby właśnie ten nowy moduł oferuje więcej właśnie rzeczy w, w premium, bo jest tam też ta imitacja tego sławnego Panasonica, z którego korzystali kiedyś, jeszcze za starych czasów, właśnie badacze zjawisk paranormalnych, który teraz to już można sobie kupić od kolekcjonera za pewnie tysiące, jak nie dziesiątki złotych, nie?
No pewnie tak, nie sprawdzaliśmy tego teraz, ale, ale wiemy, że jest rzadkim towarem po prostu, nie?
Tak.
Także niewykluczone, że właśnie ten ostatni moduł sobie jeszcze przetestujemy. Dajcie znać w komentarzu, czy chcecie, żebyśmy go przetestowali, żebyśmy e, zainwestowali prawdopodobnie te dwieście coś tam złotych e, jeszcze raz na, e, na GhostTube'a. Chyba że, bo można też kupić nie cały pakiet tych aplikacji, ale jedną aplikację tylko do pełnej wersji. To chyba tam pięćdziesiąt coś złotych kosztuje. To może w ten sposób byśmy spróbowali. E, także dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście, żebyśmy to przetestowali w terenie, gdzieś w jakimś nawiedzonym miejscu. I być może jak nam się uda to przetestować, no to też nagramy jakby osobny odcinek o samym tym Ghost, Ghost, Ghost Tube'owym E V P.
Zapraszamy Was również do obejrzenia naszych poprzednich odcinków z serii o sprzętach oraz do głównych materiałów właśnie z badań w nawiedzonych miejscach.
Jak najbardziej, tam gdzie te wszystkie sprzęty wykorzystujemy.
Podążajcie z nami.
Szlakiem.
Tajemnic.